Witajcie ponownie. Dzisiaj wam pokażę turecką Kambodżę. Zaczęło się dość niewinnie. Jechaliśmy sobie spokojnie asfaltem, szukając fajnych dróg.
No nie.
Co będzie później, zobaczycie.
No.
Spokojne asfalty, ładne widoki, no zapowiadało się rewelacyjnie.
You wanna know is beginning of love. You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that.
Nagrywam.
No widoczki bajeczka.
Feel like, feel like, feel like that.
No. O kurwa.
Like that.
Tak.
Lay your arms around me and stay with me.
No lewa strona wygląda wyśmienicie.
Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
Tutaj jeszcze nic nie zwiastowało, że będziemy robić dwanaście kilometrów w pięć godzin.
No.
Drawing a sign, can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star.
Wtedy jeszcze tego nie wiedziałem. Teraz wiem dobrze, że zostawienie kufrów i innych bagaży w hotelu to był rewelacyjny pomysł.
Giving, receiving, changing, believing, only then we can start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me,
Ale widoki
To miał być taki wypad na luzie. Bez stresu, bez wysiłku. Dla pięknych widoków. No, jak do tej pory, to jest fajnie, luźno i piękne widoki. I jeszcze nie wiedzieliśmy, co nas czeka później.
No. To ja, nagry...
No i tutaj pierwszy błąd.
to ja nagrywam.
Zjechaliśmy z asfaltu, bo Michał znalazł fajne skróty. Chodźcie, pojedziemy trochę szuterkiem. Będzie fajnie.
Ojej.
Odpowiedni podkład muzyczny do terenu.
Nagrywam. Nag...
Tutaj naprawdę staliśmy się legendą.
Nagrywam.
Myślę, że miejscowi jeszcze długo będą nas wspominać.
O, Michał tak samo. Zobacz, zobacz jak ja, zobacz, zobacz.
Ale wariaci.
Kurwa, nie widziałeś. Całkowicie położyłem motocykla, stałem. Ładnie tu. No, no ty też. <laughs> Tak.
Brak asfaltu to jeszcze nie problem. Tutaj było dosyć twardo i dało się normalnie jechać.
Zatrzymam ja nagrywanie. Dobra, to nagrywam też.
Takie podjazdy to też żadne wyzwanie. Tutaj jeszcze było sucho, drobne kamyczki, ładne widoki po lewej, przyzwoita droga, fajnie się jechało.
Widoki.
Tutaj mała przerwa na fotki i omówienie, czy lecimy dalej. <laughs> Oczywiście, lecimy dalej.
Tak, tak. Przed nami tak.
Making fire like a brain, showing off boss while I'm setting the pace. I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to level up to ten. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how.
Na dół, na dół, na dół, na dół.
I'm gonna show you how. I'm gonna show you how a queen become a legend.
No ale to i tak bym teraz się łączyć. Już jest.
I'm gonna show you how to level up to ten.
Zobacz, było w prawo i zaraz, i zaraz, i zaraz tu wchodzisz w prawo. Tak. E, to.
I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how. Legend, legend.
No, tutaj były pierwsze znaki, że droga się trochę psuje. Jest coraz bardziej mokra, śliska i bardzo dużo grząski i gliny. No ale na szczęście zjeżdżamy. Dla niektórych zjeżdżanie jest łatwiejsze niż podjeżdżanie, bo się motocykl tak nie ślizga i da się to ogarnąć. Zobaczcie te widoki z prawej strony.
I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to level up to ten. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how to level up to ten. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how.
Tutaj byliśmy zmęczeni, ale jeszcze dość zadowoleni.
Zajebiście.
Nadal nie wiedzieliśmy, co nas czeka niżej. Tutaj niestety droga mocno się już popsuła. Kamera tego nie oddaje, ale zobaczcie, jak jest stromo i jest bardzo dużo śliskiej gliny.
Lepiej prawą czy lewą stroną jechać?
Motocykle cały czas leciały nam do przodu i ciężko było je utrzymać w pionie.
No tak.
Zobaczcie sobie na nawigacji, jakie przed nami agrafki. Tu mieliśmy już trochę mieszane uczucia. Cieszyliśmy się, że zjeżdżamy, bo na pewno podjechać tutaj byłoby dużo, dużo trudniej.
Tam na błoto sobie podjechałem.
Bardzo liczyliśmy, że za chwilę na dole znajdzie się jakiś asfalt.
Tak, tak. Zobaczyłem, że to sąsiad.
O przednim hamulcu trzeba tu zapomnieć, bo łatwo wywalić motocykl.
Ja i tak, prędzej.
Wciskanie tylnego hamulca powodowało to, że motocykl cały czas stawał bokiem.
Nie, jedź, jedź, jak nagrywał.
Tył się blokował i koło się ślizgało.
Nie ma... Nie jadę. No.
Zobaczcie tutaj, co się dzieje z Maćka motocyklem. Co chwila stawia go bokiem.
Bokiem idzie.
No, tutaj poczuliśmy już pierwsze mocne zmęczenie. Co chwila się zatrzymywaliśmy, by ocenić drogę, czy da się dalej jechać. Tu, jak widać, była już potrzebna pomoc drugiej osoby.
Nagrałem.
Spokojnie, później będzie jeszcze gorzej.
Ja się wyjebię tam. O kurwa, dobra.
Tutaj mamy pierwsze próby śliskich podjazdów i zjazdów.
Ja czasami głupio się za bardzo napędzam i tak tył ściskam, to będziemy szybciej, bo tak to jest.
Koncentracja sto procent, a to mocno męczy. No i zobaczcie na dole. Zadowolony Michaś.
A gdzie Maciuś? No to, to, no to jesteśmy tutaj, tu jest przerwa. Nie słyszymy się, więc nie jest źle.
Dzisiaj tecik w Turcji. Lecimy sobie górami. Już bez bagażu, więc trochę lżej. I wspinamy się dalej do góry.
Motocykle mają już sto pięć stopni.
O. Jesteśmy gdzieś w Turcji. Na jakiejś mało uczęszczanej trochę drodze.
Maćka nagraj. Tam. Więc tutaj zajeżdżaj, to?
Jak Maciek wrażenia? Powiedz, jak ułożyłem trasę, jak ci się podoba?
Jesteś niesamowity.
Że na dole drzewo zwalone, więc musimy się znowu wspinać pod górę. Jedno drzewko uprzątnęliśmy, zresztą nie daliśmy rady. Chłopaki tam na dole się zatrzymali i zobaczymy, co to będzie dalej.
Do końca gaz trzymasz, cały czas, cały czas. Trzymasz do końca, do końca, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu.
No tutaj już było naprawdę trudno. Droga się skończyła całkowicie. Przepychaliśmy motocykle przez las, myśląc, że zaraz będzie jakaś droga.
Nie, to, to jest po prostu hit.
Ja żeby jedno drzewo przesunąć, to musiałem kurwa motocykl położyć.
Mam to nagrane.
Ja was też nagrywam. W tych kurwa krzaczorach.
Odpoczywasz sobie tam, Maciek, na półce?
Słucham?
Odpoczywasz sobie tam na półce?
Chyba by pasowało. Takiej przygody adventure'owej to jeszcze nie miałem. I, i już więcej nie będę miał.
Zobaczcie, jakie strome podjazdy i glina. Ślisko jak cholera.
A tutaj Michaś wspina się dzielnie nad górę Maćka motocyklem.
Jeszcze żyje. Michaś ratownik. Michaś, pomoc drogowa.
I to jest właśnie ta gościnność. Dwie godziny wjeżdżaliśmy na górę po glinie, po zboczu. Państwo dali nam wody, dali nam orzeszki na drogę, napoili nas.
Żebym przyjechał, żeby, żeby mnie jeszcze dali takie coś.
Jeszcze orzechy nam dali.
Mówią, że pokazali, że dużo siły.
Dodatkowe. A tam mamy towarzystwo, zobaczcie tam.
No, więc już tam
Pomachaj panią.
Hello.
końcówka wyjazdu.
No, motocykle uwalone konkretnie. Więc pierwsza rzecz to pojechaliśmy na myjnię i ogarnąć, bo co by było, jak to wszystko by zaschło. Tyle na dzisiaj. Hejka!